Witam Was serdecznie, nazywam się Małgorzata Kospin. Jesteście na kanale, na którym to y, opowiadam bardzo dużo o starości, o procesach starzenia się, ale także o pamięci. Zatem jeżeli jesteście zainteresowani tą tematyką, to oczywiście zachęcam do tego, żeby subskrybować mój kanał, wcisnąć na dzwoneczek, a będziecie na bieżąco z każdym materiałem, który pojawi się na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o pięciu grzechach głównych w pracy z seniorami. Pięć grzechów głównych w pracy z seniorami. Często nam się wydaje, że yy, wykonujemy swoją pracę no najlepiej, jak tylko jesteśmy w stanie i z pewnością tak jest, ale może warto jest się przyjrzeć yy, pracy trochę bardziej, yy, trochę z innej perspektywy na nią spojrzeć i może się okazać, że wykonujemy pewne błędy, takie podstawowe błędy, których może nie zauważamy w codzienności, a które to mogą mieć kolosalny, olbrzymi wpływ na to, w jaki sposób nasza praca z osobami starszymi będzie przebiegać. Zatem dziś pięć grzechów głównych w pracy z seniorami. Pierwszy grzech to brak systematyczności. Ileż to razy widzę i placówki, ale też i indywidualnie, kiedy się zajmujemy się osobami starszymi tak indywidualnie, widzę, że brak jest systematyczności w naszej pracy. W placówkach, podam przykład, spotkania terapeutyczne chociażby są raz takie, raz inne, raz są o tej godzinie, raz o innej i właściwie co dzień senior się dowiaduje z dnia na dzień, jakie to będą spotkania właśnie terapeutyczne, chociażby. Nie ma ustalonych godzin, nie ma ustalonego miejsca, nie ma ustalonej pory, kiedy to spotykamy się właśnie na jakieś konkretne działania, zadania podejmujemy i to może wywołać taki duży chaos i duże takie niezrozumienie ze strony seniorów. To jest takie brak systematyczności powoduje u seniorów, że budzi się w nich pewien lęk, lęk przed przyszłością, co będzie jutro, ja nie wiem, co będzie jutro, dlatego też zachęcam Was do tego, żeby być bardzo systematycznym. Jeżeli pracujesz z seniorem, jeżeli wiesz, znasz jego potrzeby, wiesz, kim on jest, jakie ma mm, predyspozycje, warto jest, żeby właśnie być systematycznym w pracy z seniorami. To jest naprawdę bardzo, bardzo ważne i dlatego postawiłam to jako punkt numer jeden. Punkt numer dwa to jest wyręczanie. Ja sama muszę się przyznać, że wiele, wiele lat um, wydawało mi się, że jak komu jakby, że pomogę wyręczając, o, tak to nazwę. Po czasie zrozumiałam, że to nie była pomoc. Wynikało, to moje wyręczanie wynikało z tego, że no chciałam właśnie być taka pomocna, taka dobra, taka, taka no właśnie dla drugiej osoby. I my często też wpadamy w taki wir, w takie poczucie, że muszę być bardzo dobra, dobra, bardzo dobry dla tej osoby starszej, zatem będę wszystko wykonywał za nią. Słuchajcie, po latach, tak jak już powiedziałam, doszłam do wniosku, że wiele krzywdy zrobiłam osobom starszym, właśnie wyręczając je. Pamiętam niejedną sytuację, kiedy to właśnie z braku czasu, z chęcia, chęci niesienia pomocy, z takiego poczucia, że muszę coś zrobić, właśnie dochodziło do tego, że często wyręczałam osoby starsze. Dziś wiem, że to nie jest dobre, zatem zachęcam każdego z Was, jeżeli zajmujecie się mamą swoją, tatą, to jest bardzo trudne, to o czym teraz mówię, ponieważ no, nasi rodzice dali nam wszystko i my też chcemy wszystko dać swoim rodzicom, ale kiedy sobie pomyślimy, że dzięki temu, że właśnie nie będę wyręczać mamy czy taty, mogę mu pomóc być dłużej sprawną, mogę mu pomóc w tym, żeby on czuł się sam ze sobą lepiej. No mam nadzieję, że to nas popchnie i zmotywuje do tego, żebyśmy rzeczywiście nie wyręczali naszych seniorów, naszych rodziców i żebyśmy dawali im tak dużo wolności, jak tylko jest to możliwe. Kolejny grzech to moje tempo. Wiecie, kiedy nagrywam dla Was, mówię, staram się mówić dość szybko, dość wyraźnie, ale też w swoim własnym takim indywidualnym tempie i temperamencie, jaki mam. Kiedy pracuję z osobami starszymi, staram się dopasowywać. Niestety łapię się czasem na tym, że mówię jeszcze za szybko i muszę się czasem powstrzymywać i sobie w myślach powtarzać spokojnie, spokojnie Gosia, opanuj się, weź oddech.
Tak, żeby nie zagadać moich seniorów i tak, żeby oni byli razem ze mną, żebym ja była razem z nimi. To nie chodzi o to, żebyśmy teraz wszyscy wykonywali zadania w moim tempie i że to senior ma się do mnie dopasować, do mojego temperamentu, do mojego, do mojej ekspresji. To ja mam się dopasować do seniora. To mi powinno zależeć na tym, żeby senior mnie zrozumiał, żeby przyszedł na moje zajęcia, żeby się czuł tam dobrze. I właśnie wtedy, to są moje takie e, działania, które podejmuję, staram się mówić wolniej, wyraźniej, trochę głośniej. I to, co jest bardzo istotne, staram się powtórzyć minimum raz, staram się powtórzyć jakieś zadanie, które senior ma przed sobą. Jeżeli nie powtarzam, jeżeli wiem, że nie będę powtarzać danego zadania, mówię to wcześniej. Słuchajcie, teraz proszę o koncentrację, teraz chwila ciszy, bo nie będę powtarzać. Słuchajcie, usłyszycie tylko i wyłącznie raz zadanie, które stoi przed Wami i spróbujcie je wykonać. Taki komunikat spowoduje, że nasz senior automatycznie będzie się próbował skoncentrować na zadaniu. Ważne jest jednak to, że to nie senior ma podążać za mną, ale to się dzieje w drugą stronę. Ja mam podążać za nim. Jeżeli osoba starsza wymaga tego, żebym mówiła jeszcze wolniej, żebym mówiła jeszcze głośniej, żebym mówiła z jeszcze większym zaangażowaniem, coś może pokazując, to staram się to robić. Kolejny grzech, bardzo duży, bardzo duży i często przeze mnie spotykany, to brak patrzenia na potrzeby. Nam się wydaje, że to, co dla nas jest dobre, to to jest dobre dla drugiej osoby. Tak jak powiedziałam, nam się to tylko wydaje. Nie zwracamy uwagi na potrzeby, nie zwracamy uwagi na to, co senior by chciał chociażby teraz robić, albo w jaki sposób chciałby działać, albo czym by się chciał zająć. My patrzymy na siebie i ze swojej własnej perspektywy proponujemy pewne rzeczy naszym seniorom. Dzisiaj zachęcam Cię do zmiany tego myślenia, do zmiany kierunku, do y, patrzenia się bardziej na seniora, na osobę starszą. To właśnie w jej stronę my mamy iść, tak jak powiedziałam wcześniej, a nie ona ma podążać za nami. To my mamy podążać za seniorem, zatem przyjrzyjmy się potrzebom osób starszych. U mnie na kanale jest nagrany film właśnie o wszystkich dziesięciu potrzebach osób starszych.
Zatem odwołuję właśnie do tego filmu i zachęcam Was, żebyście sobie przemyśleli, czy to czasem nie jest tak, że ja zmuszam swoją mamę, swojego tatę do tego, żeby to czy tamto zrobił, a tak naprawdę widzę jakąś taką niechęć, może apatię, jakieś takie zniechęcenie w jego oczach. Może warto jest sobie odpuścić i warto jest iść za tym, co naprawdę nasz tata, nasza mama, nasz senior potrzebuje. Sami zobaczycie, że będzie widać różnicę. I ostatnia, ostatni grzech to brak planu, brak planu i przewidywania. Jedno to jest posiadanie planu, czyli mam plan na dziś, na jutro, na pojutrze, na za miesiąc. Mam konkretny plan i jestem w tym systematyczna. Systematycznie wykonuję zadania, które sobie założyłam. Świetnie, tylko że jeszcze w tym wszystkim potrzebne jest przewidywanie. Jeżeli my żyjemy z dnia na dzień i nam się wydaje, że okej, no dzisiaj jest tak, no i tyle, no to tak naprawdę za chwilę y, możemy doświadczyć wielu trudności, jeżeli nie przewidujemy, jeżeli ja wiem, że moja mama chora jest na jakąś tam chorobę, jeżeli ja wiem, że zajmując się osobą chorą na Alzheimera, na Parkinsona, no wiem, że się zajmuję taką osobą, ale nic z tym dalej nie robię, no to tak naprawdę później mogę doświadczać bardzo wielu trudności. To chodzi o to, żeby się przygotować. Ja mam zaplanować sobie działania na przyszłość. Mam przewidzieć to, co się może stać za miesiąc, rok, dwa, trzy, pięć. Muszę to sobie przewidywać, ponieważ jeżeli właśnie tego nie zrobię, będę czuła rozżalenie, będę miała jakieś pretensje nie wiadomo do kogo, będę doświadczała sytuacji, na które nie jestem gotowa. A lepiej jest, kiedy ja się do tych sytuacji po prostu przygotuję. Zatem zachęcam Was, planujmy, przewidujmy i bądźmy w tych naszych planach systematyczni. Wiem, że co poniedziałek, nie wiem, mam wykonać jakieś ćwiczenie pamięciowe z moją mamą, staram się tego trzymać. Wiem, że codziennie rano chcę trochę poćwiczyć dłonie. No to puszczam film Małgorzaty Kospin i tam ćwiczymy sobie dłonie. Wiem, że muszę być systematyczny. Dzięki systematyczności, dzięki temu, że mam plan, że przewiduję, jestem w stanie niejako wyprzedzić trochę czas, popatrzeć na czas, który jest przede mną. Zachęcam Was bardzo do tego i mam nadzieję, że ten film był Wam pomocny. Jeżeli tak, proszę zostawcie łapkę w górę, Dajcie komentarz, co jeszcze chcielibyście zobaczyć na moim kanale, a ja zachęcam do uśmiechu. Słuchajcie, uśmiech rozwiązuje tak wiele problemów, tak wiele trudności, że sama czasem się dziwię, że ten, ta prosta czynność e, może działać tak wielkie rzeczy. Zatem zachęcam do uśmiechu i pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Małgorzata Kospin.